Nowotwór jest takim, taką chorobą, która no, może doprowadzić do śmierci. W związku z tym lekarze, onkolodzy głównie skupiają się na tym, żebyśmy przeżyły. Mniej zajmuje ich jakość naszego życia. I myślę, że tutaj jest bardzo wiele do zrobienia. Monika mówi, że ta świadomość lekarzy, specjalistów, jeśli chodzi o tematy związane z menopauzą, jest różna. Ja się tutaj z Moniką w stu procentach zgadzam. Są lekarze wspaniali i, i dziękuję losowi, że udało się takich specjalistów i terapeutów zachęcić do współpracy z nami i, i są w naszym zespole Centrum Menopauzy. Natomiast bardzo wielu lekarzy, także ginekologów, co jest dla mnie porażające, bo tak naprawdę to jest pierwszy kontakt wielu kobiet, jeśli chodzi o objawy menopauzy. Wielu lekarzy ginekologów nie jest świadomych tego, co przeżywamy jako kobiety, doświadczając tego okresu. Jeśli chodzi o onkologów, to są oczywiście pierwsze jaskółki i wczoraj miałyśmy przyjemność podczas naszego spotkania otwartego ze specjalistami, na które zaprosiłyśmy kilkadziesiąt pań. Miałyśmy okazję usłyszeć panią onkolog kliniczną, panią doktor Małgorzatę Sąsiadek, która otwarcie mówi o tym, z jak wieloma problemami kobiety po leczeniu onkologicznym, jeśli chodzi o tę menopauzę, się borykają. Ta menopauza onkologiczna jest tematem trudnym. Tak jak wspomniałam, to jest walka o życie i trochę, trochę rozumiem onkologów, którzy mają inną perspektywę, natomiast są już specjaliści, którzy rozumieją, że jakość życia po chorobie nowotworowej jest szalenie ważna do tego, żeby w zdrowiu i w radości przeżyć kolejne lata.